Jesteśmy tuż po warsztatach antydyskryminacyjnych dla dziennikarzy. Rozmawiam z Mariuszem Szczygłem, Gabriela Stefanowicz, zapraszam. Po co nam takie warsztaty, nam dziennikarzom?
Takie warsztaty, mimo że ja je prowadziłem częściowo, to też uważam, że im nie są potrzebne, bo każdy z nas, nie tylko dziennikarze, ale w tym wypadku zwracamy się do dziennikarzy, potrafi krzywdzić słowem, bo są takie sytuacje, kiedy piszemy coś, my dziennikarze w różnych mediach, piszemy, wygłaszamy coś bardzo automatycznie. Wydaje nam się, że tak należy mówić o innych, a nie inaczej. Ulegamy różnym schematom i nie zdajemy sobie sprawy, że możemy tym słowem skrzywdzić. Słowo wypowiedziane potrafi mieć straszną siłę, ale słowo zapisane, obojętnie czy w gazecie, czy w internecie, kiedy ono już zostaje prawie, zostaje na zawsze, znaczy ja zawsze mówię, że do końca elektryczności, będzie, świat będzie istniał, dopóki będzie istniała elektryczność, e, zostaje to słowo i ono może ranić, może krzywdzić, może mieć różne skutki, których nie, e, nie przewidujemy. I trzeba bardzo uważać na to, co się, co się pisze, żeby e, innym po prostu nie zrobić krzywdy. I, i stąd takie warsztaty, które mają uwrażliwić i, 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 i na których mamy się sami zastanowić, czy wszystkie słowa, jakich używamy, to, to są słowa, słowa właściwe. O, tak bym powiedział.
A jakbyś miał opowiedzieć o tym spotkaniu z jeleniogórskimi dziennikarzami, jakie masz wrażenia?
No to mam bardzo dobre wrażenia, bo na przykład mieliśmy takie pierwsze ćwiczenie, na którym były różne wypowiedzi Romów, którzy byli więźniami w pewnym więzieniu i były różne ich wypowiedzi. I te wypowiedzi głównie dotyczyły rodziny, właśnie wartości rodzinnych, takiej solidarności, umiłowania też muzyki na przykład, ale też dotyczyły przestępczości i takiego stereotypu, że no wszyscy, jak to się mówi, wszyscy cyganie kradną. I było mnóstwo tych, tych wypowiedzi i uczestnicy, znaczy dziennikarze jeleniogórscy mieli je y, ułożyć, no tak jak uważają za stosowne, tak żeby się je fajnie czytało. Y, I y, to jest takie ćwiczenie, które u, uświadamia dziennikarzom, jak wiele od nich zależy. Że tak naprawdę to nam się wydaje, że jesteśmy obiektywni, a nie ma obiektywnego dziennikarstwa. Nam się wydaje, że jesteśmy obiektywni, ale tak naprawdę od naszego humoru czasami, od naszego nastawienia do tematu, od naszego widzimisię, a czasem i bardzo często od naszych schematów i stereotypów, które mamy w sobie, a często i uprzedzeń, Piszemy tekst, układamy go właśnie i czasami yy, możemy to tak dobrać, te wypowiedzi, że yy, możemy utrwalić pewien stereotyp, a czasami możemy dobrać tak, że utrwalamy inny stereotyp. Czasami jest to stereotyp pozytywny i daj Boże, żeby taki był, a czasami jest to stereotyp negatywny. I tutaj w tym ćwiczeniu to tak chodziło o to, żeby szczególnie chciałem zwrócić uwagę na to, jaka wypowiedź Roma będzie na końcu. Ta na końcu jest najważniejsza. Państwo wiedzą, jak czytacie tekst, to zapamiętujecie często puentę, co tam na końcu ten autor napisał. No i tutaj można było dać na puentę coś o tym, że wszyscy Romowie kradną na przykład, albo można było dać o tym, że wszyscy yy, tęsknią za rodziną.
Tęsknię na przykład za rodziną.
No i teraz od tego, co się wybierze, zależy, z jakim wrażeniem ten, ten czytelnik odejdzie. No i
Czy, ka- czy każdy dziennikarz może być reporterem?
I muszę powiedzieć, że jeleniogórscy tutaj uczestnicy warsztatów zdali prawie idealnie ten, ten egzamin, bo nie utrwalali negatywnych stereotypów. Czy każdy dziennikarz może być reporterem? No ja na przykład umiem bardziej, bardziej reportaż mi wychodzi niż typowe dziennikarstwo, czyli ja nie umiem napisać newsa do gazety. Moich tekstów Państwo nie znajdą w gazecie na pierwszej stronie, bo ja nie umiem pisać newsów. Ale dziennikarz, jeśli ma zdolność do obserwacji, ma dobry słuch i słyszy przede wszystkim ludzi i ma czas, bo dziennikarz często to jest ten, który goni za newsem i ma mało czasu, a jak on ma trochę więcej czasu, to już jest szansa, że zostanie reporterem, bo dziennikarz, bo reporter to jest ten, który musi mieć czas dla swojego rozmówcy, musi mieć możliwość wysłuchania tego drugiego człowieka, jego historii, zastanowienia się nad nią, powrotu do tego, do tego bohatera, przepracowania tego w sobie też, bo to nie jest tylko tak, że my opisujemy jakieś historie, one też coś z nami robią, my też coś dajemy im, one dają nam.
Przepracowania tego w sobie?
Także dziennikarz, reporter musi mieć czas, musi mieć taką naturę troszkę refleksyjną, ale też być dobrym obserwatorem, żeby widzieć to, czego inni nie widzą.
Jaki powinien być dobry reportaż? Czy można wskazać jakieś na przykład trzy punkty, które jeśli się znajdą, to ten tekst będzie warty zainteresowania?
Dobry reportaż. No reportaż to jest coś, co daje, coś, to jest historia, która wydarzyła się naprawdę i musi dawać do myślenia, więc jeśli to jest historia prawdziwa i z życia i ma taką, i daje do myślenia, czyli ma nad sobą taką jeszcze taką nadwyżkę, jak to mówi Hanna Krall, bo reportaż to jest o tym, o czym jest, ale powinien być o czymś jeszcze, żeby miał pewną nadbudowę, pewną nadwyżkę, pewną wartość dodatkową. I jeśli to ma i my czytamy ten reportaż, tę książkę reporterską, czy reportaż w gazecie i yy, przed snem o tym myślimy, że to coś z nami zrobił ten tekst, no to wtedy jest dobry reportaż.
Jesteś współtwórcą Szkoły Reportażu.
Czy nadal na, potrzebujemy, czy na rynku nadal jest potrzeba na reportażystów, bo tu trzeba mieć redakcję, trzeba mieć czas, trzeba mieć możliwość taką, bo jednak... Yy,
To prawda. A redakcja musi mieć pieniądze jeszcze na reportaż, bo reportaż to jest...
dokładnie, bo jednak szybciej napisze się newsa i sprzeda historię, niż pogłębi się na przykład czyjeś, czyjeś życie.
Oczywiście to jest gdzieś, trzeba gdzieś wyjechać. Ja muszę powiedzieć, że na przykład taki rozdział w swojej książce Gotland, rozdział o pomniku Stalina, pisałem miesiąc. Ja byłem prawie miesiąc w Pradze, żeby cokolwiek się dowiedzieć, a potem jeszcze trzy tygodnie to pisałem, czyli, a potem poprawiałem, czyli dwa miesiące pracy nad jednym reportażem. Nie ma już redakcji, która na to stać. W związku z tym reporter, jak nie ma szans być reporterem w swoim, w swojej gazecie, no to może pisać książki. To może yy, mogą się te teksty pojawiać, yy, pojawiać w książce i to jest jeszcze jakaś, jakaś szansa, ale zapotrzebowanie na reportaż będzie zawsze.
Czego potrzebny jest nam reportaż?
Ja myślę, że yy, po pierwsze ludzie zawsze będą chcieli czytać o innych ludziach. Mimo, redakcje mogą nie drukować reportaży, bo one są drogie. No to reporterzy wtedy będą pisać książki, ale wierzę w popularność literatury faktu i reportażu, dlatego że jak mówi moja mistrzyni Małgorzata Szejnert, człowiek jest istotą społeczną i chce wiedzieć, co robią inni, więc zawsze będą chcieli czytać o innych ludziach, to po pierwsze. Po drugie, ponieważ zadaniem reportera jest rozumieć, rozumieć drugiego człowieka, to nie znaczy usprawiedliwiać przestępcę, tylko zrozumieć, dlaczego jest taki, a nie inny. To nie znaczy gloryfikować, to nie znaczy, bo dziennikarz nie może pisać laurek ani, ani sądzić jak sąd. Ma rozumieć. I reportaż został wynaleziony po to, żeby jedna grupa ludzka, żeby jedni ludzie lepiej rozumieli innych ludzi. I wydaje mi się, że jak my innych będziemy lepiej rozumieć, to już jest krok do tego, żeby nie dyskryminować, bo jak rozumiemy, to jesteśmy mniej wobec tego, kogo rozumiemy, okrutni, mniej dyskryminujący. I wtedy to tak patetycznie zabrzmi, ale trzeba to powiedzieć, świat będzie troszeczkę lepszy.